Następna dziś informacja, tym razem ze świata sportu z kraju. Szokujące informacje obiegły środowisko MMA w Polsce. Nie żyje Adam Rutowicz, 22-letni zawodnik z Piotrkowa Trybunalskiego. Młody sportowiec odszedł niespodziewanie w nocy, z piątku na sobotę. Rutowicz był dobrze znany w świecie amatorskiego MMA. W 2023 roku sięgnął po tytuł Mistrza Europy, a na swoim koncie ma także tytuł Mistrza Polski. Reprezentował klub Top Fight Center, gdzie nie tylko szlifował swoje umiejętności, ale również pracował jako trener personalny. Ci, którzy Adama znali, podkreślają jego obowiązkowość i rzetelność. Sport stawiał na pierwszym miejscu. Jak na razie nie podano jego przyczyny śmierci. To na razie wszystko, pozdrawiam, SZOT Joker.